Ciężko świry, jesteśmy po drugiej stronie Drwęcy, zawsze tutaj nigdy nie jeździliśmy. Debiut, a tutaj zobaczmy, jak ktoś ma piękny posiadłość na jakimś wzgórzu, jak jakaś tam brama, jakieś płoty, jak w Hollywood. Przepiękny tutaj widok ma gościu na Zakole Drwęcy. A teraz pokażemy wam miejscówkę Zakole, czyli to się fachowo nazywa Biały Bór. Jeżeli tym chodnikiem pojedziemy prosto, to będziemy na drugim miejscu, a tam w oddali widać już tę miejscówkę, gdzie siedzimy zawsze. To jest Zakole tam, dokładnie tam. I tu jest widok na ten ciągnik, który tutaj w poprzednim vlogu pracował w nocy. Znakomita miejscówka. Tutaj jeszcze tego nie ma, bo tu są te zwykłe drzewa, ale tam są te drzewa kalifornijskie. No tam jest już super, tam jak podjedziemy za około pół godziny. Ale wcześniej będzie flisak Złotoria. No fajne, fajne miejsce. Zobaczmy jeszcze tam dalej. A tutaj przepiękny widok na Drwęcę. Dobra, już nie będziemy dalej jechać, wiemy po G P S-ie co tam mniej więcej jest. No możemy podjechać ewentualnie. Zobaczymy jeszcze. Pozdrawiam i do usłyszenia.